Minęliśmy wieś Rataje. Jesteśmy mniej więcej na czwartym, piątym kilometrze trasy. Wszyscy jeszcze dość żwawo maszerują. Tymek, może byś uśmiechnął się raz do kamerki. O, tu grupa pościgowa straciła lekko dystans.
Zaraz do roku. Do roku jak będziemy w górach, to ci się wali wspomnienie. Pada!
Troszeczkę kropi deszcz, ale to nam w niczym nie przeszkadza. W chwili obecnej znajdujemy się na Polanie Langiewicza. Jest mały postój. Wszyscy starają się coś zjeść, żeby zasilić baterię.
No Zuzia, nie widzę, no to po kanapkę.
Mniej więcej około 1/3 drogi za nami. Dzielnie się trzymamy.
Nogi mnie bolą.
Jeden udaje, że go bolą nogi. Wcześniej go bolała noga, teraz go bolą nogi.
Co ty jesz?
Zaraz go będzie bolała głowa na następnym postoju. O, to jest symulant. Dobra.
Aha, bardzo śmieszne. Druk żartuje, o co ci chodzi?
Jak tam karaś smakuje, chlebek?
Dobry.
A z pasztetem nie? Sam suchy?
Mi tam pasuje pasztet.
Czy jest suchy chleb?
Najlepsze. Mi tam smakuje pasztet. Nie rozumiem, jak ktoś może nienawidzić pasztetu. Pasztet jest pyszny.
Tuż za Polaną Langiewicza mamy taką małą przeszkodę do pokonania. Jest taki strumyk. Czekamy, jak sobie druhna Ania poradzi.
Dawaj pola.
Oj, chyba będzie chlub. No, lekkie było chlub. I nagle na trasie wielkie poruszenie, bo uczestnicy dostrzegli źródełko wypływające ze skały.
Wow, muszelki!
Właśnie tak, właśnie dotarliśmy na Wykus.
Dotarliśmy!
Jeszcze chwila i będziemy na polanie. Długo wyczekiwana polana.
Och, ale wygodne.
No super.
Tutaj.
Ale dużo miejsca, żeby usiąść. Proszę bardzo. Widownia pusta.
Zobacz, jaki ładny. Patrzcie, znalazłam grzyba.
Dobrze, super. Jaki to grzyb?
To chyba podgrzybek.
Podgrzybek, ok. Jesteśmy na postoju, właśnie trwa dzielenie czekoladą.
Ale
Jak widać, chętnych nie brakuje.
Na razie dzielimy dalej.
Zostało do końca trasy około półtorej godziny, no może troszeczkę mniej.
Ale dobrą.
Widać już zmęczenie po niektórych.
Chyba po wszystkich.
Krok już jest coraz krótszy i coraz mniejszej częstotliwości są te kroki.
Mówię, taką albo taką na razie.
Kinga! Ej!
Drużynę się zmęczyła, tymczasem Arek.
Ej, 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 Zuzia,
Odpoczywamy.
Odpoczywamy, bo jesteśmy zmęczone trochę.
to jest narkotyk. Udowodnię ci.
Ale dobrze nam idzie.
Napój gazowany o
Integracja.
niskiej wartości energetycznej.
Jesteśmy na Świętym Krzyżu. Troszkę wieje wiatr.
Minimalnie. Tylko troszeczkę.
Troszkę! Troszkę!
Ale żeby nie wiało, to wystarczy zejść trochę niżej, no.
Lecimy na miotle.
To nie ta góra, Jagoda.
Leć.
Jesteśmy na tarasie widokowym na Łysej Górze. Podziwiamy sobie Gołoborza, ale patrzcie na mnie tutaj, kamery.
Wojtek siedzi.
Jak się podoba?
Jest super.
Fajnie. Jest super.
Super. Bardzo fajnie.
Boję się, że to się zarwie. To się zarwie zaraz.
To wydaje się, że to się zarwie. Ma się zarwać.
Ale tylko się tak wydaje. A tutaj widać Gołoborza. Krystiana Łobuza widać też, który podpadł dzisiaj kilka razy i już ma na koncie ponad 200 przysiadów.
Parę.
Fajnie tu jest. Zabawa najlepsza.
Patrzcie się w jeden...
Karuzela się kręci.
O Boże.
Coraz szybciej.
Patrzcie się w jeden bok, to będzie
Tak, tutaj mamy pierwszy przypadek niejadka. Proszę bardzo. Tak wygląda zjedzony obiad tej oto druhenki. Tak. Tutaj jest całkiem ładnie.
No dziękuję pana.
Tutaj trochę słabiej, ale chyba jeszcze to poprawisz, co?
Tak.
Dobra. Idziemy dalej.
Zupę i nie będzie
No, Wojtuś. O, i tu mamy kolejny problem.
No jedno.
Tak? O, jesz, no dobrze, okej. Tylko, że z talerza nie ubywa. Może ci dokładają.
Zakładają cały czas.
Tutaj jedna wpadło. Ja też jeszcze bym dała. Ja też bym jadła.
Tu już talerze wyczyszczone.
I będą lizane.
Jesteśmy na szczycie Łysicy, najwyższym szczycie Gór Świętokrzyskich. Uśmiechnięci zdobywcy.
W końcu jesteśmy na samym szczycie!
Panorama z wieży zamkowej w Chęcinach.
Ja mam ochotę ostatnio.
Spójrzcie się tutaj.
Możemy pomurać.
Ała, ej.
Surowo, czyli że zakaz taki bardzo duży zakaz.
Ja wiem.
To surowiec.
Tylko przepraszam, chodzenie.
Hej!
Właśnie tu na tej ziemi młody harcerz meldował swą gotowość umierać za Polskę. Tak jak ty niesiesz plecak, on niósł w ręku karabin, w sercu miłość, nadzieję i troskę. Może tu w Nowej Słupi, w Daleszycach, Bielicach, brzozowymi krzyżami znaczony. Swą dziewczynę pożegnał, nic nie wiedząc, że tylko kilka dni życia mu przeznaczony. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową. Na pomniku wyryto, że 16 miał wiosen, że był śmiały, odważny, radosny. Kiedy padał, płakała cała Puszcza Jodłowa, nie doczekał czekanej tak wiosny. I choć on nie doczekał, to nie zginął tak sobie, przetarł szlak, którym dzisiaj wędrujesz. I gdy tak przy ognisku śpiewasz sobie balladę, tak jak on w sercu ojczyzny czujesz. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową.